Sponsorem programu jest Kwazar Spółka z o.o.
Dzień dobry. O tej porze roku w naszych ogrodach jest coraz mniej kwitnących roślin. Jednak jest na to sposób. Dziś zapraszam Was do szkółki roślin wrzosowatych państwa Majewskich. Tutaj znajduje się piękne wrzosowisko, na którym już od wczesnej wiosny kwitną wrzośce, natomiast jesienią zapierają dech w piersiach różne odmiany kolorowych wrzosów. Na powierzchni 7,5 hektara uprawianych jest wiele odmian roślin wrzosowatych. Nie są to jedynie wrzosy i wrzośce. Znaleźć tu można także azalie, różaneczniki, kalmie, golterie i pierisy. O tej porze roku najwięcej uwagi poświęca się jednak wrzosom. Gotowe do sprzedaży rośliny stanowią aż 40% powierzchni produkcyjnej szkółki w Witowicach. Ile odmian wrzosów u Państwa się znajduje?
W produkcji mamy blisko 100 odmian, na mateczniku jest sto kilkadziesiąt, z tym, że no nie wszystkie produkujemy. Jest część starych odmian, które rozmnażamy albo trzymamy już tak bardziej z sentymentu. Natomiast jest też bardzo duża liczba nowych odmian tak zwanego wrzosu pączkowego. Jest to o tyle atrakcyjna roślina, że jej pączki się nie otwierają i nie przekwitają. Ten kolor zostaje często do końca zimy.
A jak możemy pogrupować znajdujące się u Państwa tutaj wrzosy?
Różnorodność jest duża i ta różnorodność polega na wzroście, na pokroju, czyli są bardziej płożące odmiany, są bardziej wyniesione. Kolor kwitnienia to jest od białego do ciemnofioletowego poprzez róże. Kształt kwiatu. Ten, który trzymam w ręce, to jest kwiat taki bardzo typowy. Natomiast są kwiaty tak zwane pełne, czyli to wygląda tak z bliska jak mała różyczka, które zresztą nawiasem mówiąc nadają się super do zasuszenia.
A w tym roku jaki kolor cieszy się największym zainteresowaniem i czy te, które mają zamknięte pączki, czy te już otwarte, takie grubsze wrzosy?
Jedną z takich najbardziej popularnych odmian wrzosu, który Jednak przekwita, ale to jest, układ kwiatu to jest taki podwójny. Jest to bardzo silna czerwień, kompaktowy, zwarty wzrost, odmiana o nazwie Dark Beauty. Jest też nowość, bardzo podobny kolor kwiatu, tylko że rośnie dwa razy mocniej, odmiana Disco Queen.
Na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że wrzosy od wrzośców niczym się nie różnią. Jednak jeśli lepiej poznamy te rośliny, znajdziemy parę różnic.
To jest taka grupa krzewinek również z rodziny wrzosowatych, która kwitnie na wiosnę, w odróżnieniu od wrzosów, które pierwsze odmiany zaczynają kwitnąć od połowy lipca. Natomiast wrzośce zaczynają kwitnąć już nawet pierwsza odmiana w pierwszych ciepłych dniach lutego, kiedy zaczyna topnieć śnieg, pojawiają się różowo-fioletowe kwiatki. Później cała gama, tych odmian kwitnie aż do połowy maja.
A czy tylko tym terminem kwitnienia się różnią?
No przede wszystkim tak, no budową liści, te są dłuższe i igiełkowate bardziej. Poza tym wymagania mają bardzo podobne. Wrzosy przycinamy zaraz wczesną wiosną, natomiast te wrzośce przycinamy po przekwitnięciu, czyli gdzieś tak mniej więcej w okolicy połowy maja.
A czy są jakieś wrzośce, które kwitną później?
Stosunkowo mało popularna grupa wrzośców letnich, które na wrzosowisku wypełniają właśnie tą lukę czasową między kwitnieniem wrzośców wiosennych a wrzosami. Zresztą zaraz możemy przejść, to pani pokażę.
Tutaj mamy te letnie wrzośce.
Tak, to jest właśnie ta grupa wrzośców letnich, o których mówiliśmy wcześniej. To jest wrzosiec po łacinie Erica vagans, wrzosiec rozpierzchły. To jest jeden z gatunków, które kwitną latem. No w tym momencie już spełnił swoją rolę. Teraz już nasze oczy cieszą kwitnące wrzosy. On tak zostanie przez zimę. Oczywiście też wymaga lekkiego okrycia i powinien być przycięty wczesną wiosną.
Tu z tyłu też mamy ciekawą roślinę. Jak ona się nazywa?
To przypomina wrzosiec, natomiast jest to krzewinka również z rodziny wrzosowatych. Po łacinie Empetrum nigrum, odmiana Bernstein, po polsku jest to bażyna czarna.
Odmiana ta jest ozdobna ze względu na ciekawe zielono-żółte zabarwienie pędów, które jesienią przebarwiają się na pomarańczowy kolor. Doskonale nadaje się na wrzosowiska, gdyż ma podobne wymagania jak wrzosy, a także jest rośliną zadarniającą. Sadząc wrzosy i wrzośce w ogrodzie, możemy tak dobrać odmiany, aby cieszyć się ich urokiem od wczesnej wiosny do późnej jesieni. Już w połowie lutego zaczynają kwitnąć pierwsze wrzośce, które w zależności od odmiany zdobią nasz ogród aż do końca czerwca. Dopiero od lipca kwiatami mogą zachwycić nas wrzosy, które pięknie wyglądają aż do późnej jesieni. Pięknie kwitnących połaci wrzosów tu nie brakuje. Dowiedzmy się, w jaki sposób je pielęgnować, aby te znajdujące się w naszym ogrodzie również wzbudzały zachwyt. Jak powinniśmy pielęgnować wrzosy i wrzośce, żeby wyglądały tak pięknie jak tutaj u Pana?
Wrzosy wbrew pozorom nie są całkiem łatwymi roślinami do uprawy. Przede wszystkim podstawowym warunkiem powodzenia jest przepuszczalne, kwaśne podłoże i słoneczne stanowisko.
A jak kwaśne? Jakie powinno być pH?
pH mniej więcej 4,5, maksymalnie do 5, ale tak 3,8 do 4,5 jest optymalne pH. I jeszcze raz chciałem podkreślić przepuszczalne podłoże. Tam, gdzie mamy więcej gliniastego, czy tam, gdzie będą zagłębienia i woda będzie tam troszeczkę dłużej stać, to efektów ładnych nie osiągniemy w przypadku uprawy wrzosów. To rzeczywiście to musi być słoneczne i suche stanowisko. Częstym błędem w ogrodach jest to, że powiedzmy ustawiane są automatycznie nawadniania wieczorem, gdzie się jednocześnie podlewa trawnik, iglaki i wrzosy. To też jest dla wrzosów zabójstwo. Podlewanie to jest tylko, jeżeli już, to w sytuacjach naprawdę, kiedy mamy suszę i tylko rano, po to, żeby one mogły szybko obeschnąć, żeby przez całą noc ta wilgoć na nich nie stała. Są dosyć wrażliwe, to też w zależności od odmiany na choroby grzybowe, więc dobrze jest profilaktycznie opryskać w połowie czerwca, drugi raz później w połowie lipca jakimiś preparatami antygrzybowymi.
A jak z nawożeniem?
Nawożenie, one nie są bardzo wymagające. W praktyce już na stałym miejscu to nawozimy raz gdzieś w okolicy końca kwietnia, połowy maja nawozami specjalistycznymi do roślin kwaśnolubnych.
Wrzosy najlepiej wyglądają w większych skupiskach. Po zrośnięciu tworzą barwne plamy, które zdobią ogród nie tylko późnym latem i jesienią, ale także wiosną, gdyż ich łuskowate liście są zimozielone. Ponadto mogą pełnić funkcję okrywową.
W jakiej rozstawie powinniśmy sadzić wrzosy, żeby dobrze wyglądały?
Mniej więcej to jest ilość około 12 do 15 na metrze kwadratowym, czyli w odległości w zależności od odmiany, bo niektóre odmiany rosną mocniej, drugie słabiej, około 25 do 30 cm od siebie. I tutaj przy zakładaniu wrzosowiska my mamy taką radę i taką w sumie doświadczenie, że sprawdziliśmy, że ładniej wyglądają posadzone wrzosy w większych plamach, czyli mniejsza ilość odmian, a większe plamy. Wtedy robi to lepsze wrażenie i wygląda może to trochę bardziej naturalnie, ale w każdym razie na pewno efektowniej niż tak po kilka sztuk z odmiany tylko, a niesamowita ilość odmian.
Ważnym zabiegiem pielęgnacyjnym jest cięcie. Zapewnia ono wzrost i kwitnienie tych roślin. Kiedy powinniśmy przycinać wrzosy, aby tak obficie i pięknie zakwitły? Na jakiej wysokości przycinamy wrzosy? Może tu tutaj ukucniemy, zobaczymy.
Wrzosy przycinamy poniżej przekwitniętych kwiatów. Najczęściej tworzy się później po tym przycięciu kulka. To jest o taka wysokość, tak żeby praktycznie nie było widać tych zaschniętych kwiatów. Jest tutaj z boku patrząc taka granica między zielonymi liśćmi a tą strefą kwiatów, więc tą powyżej tego zielonego przecinamy w całości. I tak trzeba niestety co roku, ponieważ jeżeli tego byśmy nie zrobili, w następnym roku wrzos wybije z samego wierzchołka, od dołu się zacznie obnażać.
Większość wrzosów i wrzośców wymaga zabezpieczenia na zimę, szczególnie gdy zima jest mroźna, ale bezśnieżna. Zgodnie z przyjętą zasadą, najlepiej rośliny zabezpieczyć jak najpóźniej, nawet pod koniec listopada. Późno powinniśmy także odkrywać rośliny, nawet w połowie marca, wówczas gdy mamy pewność, że silnych mrozów już nie będzie. Do zabezpieczania wrzosów i wrzośców można wykorzystać różne materiały.
Małe powierzchnie, małe wrzosowiska możemy się pokusić o przykrycie gałązkami drzew iglastych, takim stroiszem. Generalnie jeżeli chodzi o przykrycie, no, musi to być coś, co będzie przepuszczalne dla powietrza. W naszym przypadku najlepiej sprawdza się tak zwana cieniówka, tkanina cieniująca, którą łatwo jest dostać w centrach ogrodniczych. Ona podwójnie zwinięta i rozpięta, przypięta szpilkami, bardzo dobry daje efekt. I ona jest po prostu bardzo praktyczna, bo po zimie ją zwijamy gdzieś tam w kąt w piwnicy i do następnego roku sobie czeka i tak, można to ponownie użyć i już wtedy, a droga naprawdę nie jest i wygodna bardzo w użyciu.
Można ponownie użyć. O tak zabezpieczone wrzosy już nie musimy się martwić. Z pewnością dobrze przetrwają mroźną zimę.
Spacerując po ogrodzie z panem Majewskim, zatrzymaliśmy się na chwilę przy niskiej, płożącej roślinie o okrągłych, ozdobnych owocach. Tu w ogrodzie, tak jak pan wspomniał, mają państwo ciekawą roślinę, z której można zrobić nalewkę. Co to za roślina?
To jest żurawina wielkoowocowa, po łacinie Vaccinium macrocarpon. Roślinka również z rodziny wrzosowatych, bardzo plenna, duże owoce, lubi wilgoć, oczywiście kwaśną ziemię. Nalewka, no do jedzenia one się bardzo tak bezpośredniej konsumpcji nie nadają, natomiast nalewka i konfitury wychodzą super. To nie są owoce dojrzałe, one będą całkiem czerwone, takie czerwono-buraczkowe wręcz.
Tak. A kiedy one dojrzeją? Za miesiąc?
Gdzieś tak mniej więcej na koniec września już.
Koniec września.
Tak. Odmiana bardzo plenna z tego miejsca, gdzie tutaj jesteśmy, w tamtym roku zebraliśmy około 20 kg owoców.
Jeśli chcielibyście poznać więcej roślin posiadających o tej porze roku ozdobne owoce, a niekiedy również jadalne, zapraszam Was już dziś na kolejny odcinek Ogrodu bez tajemnic. Na zakończenie chciałabym Was zaprosić do udziału w konkursie. Czy ta roślina to wrzos czy wrzosiec? Jeśli uważnie oglądaliście dzisiejszy odcinek, na pewno znacie odpowiedź. Czekam na Wasze maile na adres ogródbeztajemnic@tvr24.pl. Spośród prawidłowych odpowiedzi rozlosujemy 5 zwycięzców, na których czekają niezawodne opryskiwacze. Wrzosowisko to ciekawy pomysł na ogród. Warto zaaranżować sobie chociaż część naszej oazy zieleni w ten sposób. Do zobaczenia za tydzień.
Sponsorem programu była firma Kwazar Spółka z o.o.
Więcej informacji o programie oraz archiwalne odcinki na portalu TVR24.